<laughs> Czołem ludzie. Witajcie w drugim odcinku Green Hell. Będziemy robić to trochę krócej i żwawiej. Misja na odcinek, może coś w tym stylu. Na początku parę rzeczy, które musimy naprawić i to szybko, bo było trochę w top wczoraj. Przede wszystkim ta rana. Ta rana? Która to była rana? Gdzieś mieliśmy ranę. Nie, to ta na ręce. Tylko ona musi się najpierw do, zrobić do końca. To będzie za chwilę. Druga sprawa. Nasz zegarek nie tylko ma kompas, ale koordynaty do, które mówią, że jest czterdzieści sześć na dwadzieścia sześć. Sprawdźmy to. czterdzieści sześć na dwadzieścia sześć, tak, pi razy drzwi, ale się zgadza, super sprawa. I teraz jak to jest, że krótkofalówka się ładuje? Ładuje się, bo plecak ma solary. Więc wszystko wypadło z plecaka. Straciliśmy nawet opatrunki, ale solar się nie zepsuł. No okej, ciekawe. Pis gorączka. Oj, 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 zdrowie psychiczne tracimy. Dlaczego? Sprawdźmy się jeszcze szybko. O, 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 ta rana. I my mamy coś tutaj takiego jak te robaczki. I one zaczną działać. I normalnie powiedziałbym, że wyruszamy na Lambda dwójkę, na tą stację, ale nie możemy tego zrobić, dlatego że jak popatrzycie tu, stał jeden opatrunek na bąbelki. To nam nie jest potrzebne. To nam nie jest potrzebne. Żadnych strzał, łuk trzeba byłoby zrobić. Najpierw musimy zrobić sobie opatrunki, bo już jest gorączka. Zobaczmy, czy możemy to czymś zwalczyć. Zadrapanie. No właśnie, to zrobiliśmy. Zakażenie rany tutaj. Z połączenia rośliną w właściwościach antybio, ale czerwie na... Aha, i bandaż, czyli trzeba zrobić i czerwie, i bandaż. Ciekawe, czy to by się udało teraz zabandażować. Nie. Chcę jakiś inny. Tu mamy. Zobaczymy, czy to wystarczy. W takim stanie to my nie dojdziemy za daleko. Musimy się tu zatrzymać i ogarnąć te tematy.
Zobaczmy. Też nie, on chce jakiś, jakiś biobandaż, żeby zrobić. A z czego się taki bandaż robi? Co mi jeszcze przychodzi na myśl? Popiół. Popiół może być używany jako... Ale motyw faktycznie. Działa to. Ciekawe teraz, jak bardzo to tutaj zaimplementowali. Czy pozwoli na taki... Kurczę, nie pozwoli. No nic, może te... Może robale muszą to wyjeść. I dopiero jak wyjedzą, to... Wezmę trochę węgla drzewnego. To wtedy będziemy w stanie to zrobić. Czyli mamy tak, dwie molinieri, funkia i ten. Przydałby się ten yy, tytoń jeszcze. I ta gorączka musi zniknąć. Więc ja proponuję, dzisiaj już tylko ogarniemy temat żarcia i ruszymy jutro w pełni zdrowi. O, znowu się zaświeciła lupka. Tak, i teraz na to odkażone. Zobaczymy, czy ten z popiołem jest jakiś lepszy. Dobra, i z wodą jest cienko. Tak, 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 wiem. Niebieskie chyba też mają antypasożytnicze właściwości. Minus dwa nawet. Fajna sprawa. Pasożyty już sobie poszły. Będziemy tak robić, póki nie znajdziemy nowego kokosu. To jest to halucynogenne coś. Ale tego nie wiem, czy, czy to trzeba będzie jeszcze wytwarzać? Czy to coś daje w fabule? Jakąś dalszą podróż, kurczę? Trip na L S D? <laughs> Dobra, która jest godzina? Pójdziemy coś upolować. dwunasta dwadzieścia. No i nigdzie nie idziemy, bo jest gorączka, on jest osłabiony. Trzeba by zbudować, słuchajcie, szałas i się osłonić, jeśli chodzi o ogień, bo tamto się rozwaliło, jak gościu miał jazdę. Rama. Zwykła czy bambusowa? Chyba zwykła. Tu mamy jakieś drzewka. Bierzmy się do roboty. Kłoda. Duże drzewo. O, to będzie ciężkie. Wiecie co? Ja chyba go położę na chwilę spać. On się zaraz przewróci. To dosłownie.
Trochę więcej energii. Tak, wiem, jest ta brzydka pora. E, znalazłem suwak do rozjaśnienia i trochę podciągnąłem. Mam nadzieję, że jest teraz nieco lepiej. Jutro wyruszamy w ekspedycję do Lambda dwójki.
Shit!
Aha.
Seriously?
Siekierka się zepsuła. Ale my mamy teraz dużo kamieni. Super. Kończ waść. Kurczę, prawie wypadek przy pracy był. I możemy gadać z Miją teraz, bo się baterie naładowały.
Hello? Mia? You there?
Jake? Oh my god, I'm freaking out here. Why did you go silent? What happened?
Battery died. I had to charge it, and we can't talk long. Just tell me where you are. I'll find you somehow.
Znowu woda.
Me, I told you. I'm safe.
Oh.
Let's focus on you, okay? Report everything. I'll always be here for you if you need to talk.
Kokos. Centralnie przy bazie kokos, ale motyw. Dobra, czyli teraz musimy zrobić co? Nie, połóweczki. Dobra, babka.
Does that mean you're in our tent?
You know I'm safe. I already told you. Don't waste the battery. I'll be wherever you need me.
Okay. Will do. Over and out.
Dobra, teraz długie. Odblokowano nowy dialog. Mamy sto procent baterii. No to gadajmy o tej wiosce.
Hey, Mia. About this village I found?
Yes, what about it?
It's abandoned, but I found a few burned items that couldn't have belonged to the tribe. These came from outside the jungle, it looks like. Are you certain we haven't been here before?
The tribe fears our world, but they would never burn our things. They know we are not the enemy.
No dobra, wierzę ci.
Yeah, okay. I understand.
No i co? Chyba trochę lepiej widać. To też ostatnio, jak żeśmy operowali, to był problem z, z długimi drzewkami niestety. Ale już zaraz będzie zrobione. Nie, muszą być cieńsze. Widzicie? Chwila drzemki i koleś jest jak nowy. Dawać tłuszcze, bo nie mamy nic upolowane, jeżeli chodzi o mięso. Dobra, został jeden długaśny. Szkoda, że nic nie leży tutaj. No, lepiej widać, jeszcze nie jest idealnie, ale jest zdecydowanie lepiej. Dobra. Pięknie. Bierzemy się za dach, za ogień. Jutro polujemy zapasy, przygotowanie na ekspedycję i ruszamy na Lambdę dwójkę. No, jeszcze mogło być trochę jaśniej, ale... Słabnie pan kolega znowu. Suche weźmiemy. To wszystko, co ta palma miała do zaoferowania? Nic, trzeba będzie jeszcze ściąć. Jeszcze sześć sztuk, o kurczę. Szybko, bo będzie nam lało na łeb. <laughs> Tu mamy bliżej palemkę.
No, dalej, brachu. Walcz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Uch, tak. Zapiszemy grę. Okej, no to ogień. Tylko czy jest sens? Nie mamy za bardzo i tak co ugotować. Więc dzisiaj nie będzie mięsa, będziemy z rana się martwić. Pyszna woda, nieskażona. No, węglowodany trochę spadną, trudno. Węglowodany znaczy się białka. I orzech. I to jest wszystko, co ja tu jestem w stanie mu dać. Może te węglowodany jeszcze odkuje się grzybami. Bo tu gdzieś świeciły grzyby. Ciekawe co... Nie, tego nie będę próbował. Wiecie, zrobię coś dla dobra nauki. Tam świecą, tam świecą. Jedz, gościu. Dobra. Która jest godzina? No, zaraz będzie można iść spać. O, mięsko przyszło. Jest włócznia? Nie mamy dzidy? Tam gdzieś była jedna długa ta. O, właśnie. Ty. Tylko chyba liany nie mamy. Korekt. To znajdźmy. Loteria, kurczę, tak biec przez te, przez te chaszcze. Może się uda to zrobić. Nie, bo tam leży. No, pobiegnij w tamtą stronę. Czy... A, myśmy mieli obsydianową. Co się z nią stało? A nie, nie mieliśmy, to nie ten, to nie ten. To nie ten. Aha, trzeba wytworzyć najpierw ten. Ostrze.
Siup. O, żabki. Można je złapać. Tylko czy to jest bezpieczne do dotykania? Stój tam, ani się rusz. Okej, nie mam pojęcia, co się stało właśnie. <laughs> Chyba mięso będzie musiało poczekać do rana, słuchajcie. No, dwudziesta druga już jest. Chyba że tu przyjdzie znowu. Czego ty się pchasz tutaj w to niebezpieczeństwo, co? O, piękna. Piękna robota. Wstaniemy wcześnie, ogarniemy ognisko przed wyjściem i będzie git. Wow, brud. Co to było? Nie!
Fuck off me!
Skurczy syn. Dojechał nas. Znikąd. Co jest grane? Czemu nie mogę? O, ała. Nie damy rady. Szybko bandażuj drugą. Nie rozumiem. Jakiś błąd w interfejsie tu jest. O. <laughs> Ej, nie pozwoli nam gra przejść. A tak nam dobrze szło i przyszedł i wszystko popsuł. No i nic, zdecydowanie więcej się działo dziś. W następnym odcinku zrobię to samo, nie będę robił tego na antenie i zamelduję, jak zabezpieczę bazę. Podobało się, nie podobało się, wiesz co czynić. I do następnego. <laughs> Adios.